I tyle zostało z domu wilka. Jack London często pisał o wilkach, stąd miał też pseudonim Wolf, czyli wilk. Miesiąc przed wprowadzką, która tu miała nastąpić, Jacka i jego żony, bardzo szybko to spłonęło. Był totalnie podłamany, ale powiedział, że kamień stoi i odbuduje. No niestety nie odbudował. Trzy lata później zmarł, a wspominałem, że był słabego już wtedy trochę zdrowia. Czuć do tej pory zapach sekwoi, które tutaj są. A zwłaszcza ta jest tutaj grupa tak dosyć wyraźnie redwoodowa, czyli redwood, czyli sekwoja. No i tyle. Mm, się chodzi naprawdę cały czas. Czuć te, te drzewa, po prostu je czuć i widać. Akurat to są małe, no ale są. Ruiny Wolf House, w którym Jack London miał zamieszkać, ale niestety nie zdążył.